Europejski Zielony Ład. Europa nowoczesna, zielona i bez dwutlenku węgla. Na czym tak naprawdę ma polegać cały ten Zielony Ład? Mówiąc w skrócie, by to tak naprawdę jak najlepiej uprościć, to oprócz tego, że ma to na celu polepszyć kwestie klimatyczne, transportowe, to w głównej mierze do dwa tysiące trzydziestego roku Europa ma aż o pięćdziesiąt pięć procent zejść z emisji gazów cieplarnianych, co oczywiście ma poprawić całą jej strefę klimatyczną, uczynić ją bardziej zieloną, bardziej eko. No ale oczywistym jest też to, że taki projekt jak Zielony Ład oczywiście mógł spodobać się eurokratom i mieć swoich zwolenników wśród cywili, ale też ma prawo mieć swoich przeciwników. I to głównie wśród cywili. Cały zamysł Zielonego Ładu powstał oczywiście w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zaraz tuż przed pandemią. W samym Zielonym Ładzie oczywiście możemy też znaleźć tam część regulacji, która nazywa się Fit for fifty-five. Otóż Fit for fifty-five to jest pakiet dyrektyw i rozporządzeń dotyczących energetyki i dochodzenia do neutralności klimatycznej. Ten właśnie pakiet Fit for fifty-five został oczywiście podpisany przez poprzedniego premiera Rzeczpospolitej Polskiej, pana Mateusza Morawieckiego. Cholera, pisowcy mnie dojadą teraz po tym. No ale przecież musimy mówić prawdę. No to jeżeli fakty są takie, to czemu mamy je zakłamywać? Oczywiście warto zaznaczyć, że to, że pan premier Mateusz Morawiecki taką część regulacji podpisał, wcale nie musiało oznaczać, żeby następny premier, pan Donald Tusk, tą część regulacji musiał kontynuować. Przecież gdyby się tak bardzo z tym nie zgadzał, no to raczej by przeciw temu protestował. Prawda? Zielony Ład oczywiście będzie niósł za sobą wiele minusów, chociażby nawet w kwestii przemysłu i transportu. Mówi się też o tym, że same wprowadzenie wszystkich regulacji, które dotyczą Zielonego Ładu, mają niestety spowodować, że wielu ludzi straci pracę. Oprócz tego, że oczywiście wielu rolników straci swoje pole, jak i swoje uprawy, to jest też spora szansa na to, że rolnictwo w Polsce, jak i może w przyszłości też i w całej Europie przestanie całkowicie istnieć. Zielony Ład też w głównej mierze spowoduje, że rolnicy zaczną zarabiać mniej. I drodzy Państwo, zanim oczywiście zaczniecie szkalować rolników, postawcie się jednak po ich stronie, no bo jednak chyba żaden z nas nie chciałby nagle obudzić się i zobaczyć, że zarabia mniej.
To chyba nie na tym ma polegać. Zatem zanim ktokolwiek zacznie atakować rolników, niech chociaż na chwilę postawi się na ich miejscu. siódmego lutego w piątek w Gdańsku przy Europejskim Centrum Solidarności odbył się właśnie protest rolników, którzy głośno mówili wprost, że nie zgadzają się na pakiet Zielony Ład. Sam osobiście byłem na miejscu, bo sam osobiście chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Chciałem z tymi ludźmi porozmawiać, zobaczyć, co czują. No protest nie był mały. Było tam bardzo głośno, bardzo tłoczno, co też samemu mi pokazało, jak bardzo znaczący jest to problem. Jednakże warto zaznaczyć, że na tym proteście nie tylko oczywiście byli rolnicy, bo sam napotkałem grupę górników, napotkałem grupę zwykłych cywili, którzy po prostu nie zgadzają się z całą polityką europejską, nie zgadzają się z tym, jakie pomysły i jakie regulacje chce wprowadzić na nas szefowa Komisji Europejskiej pani Ursula von der Leyen. No i oczywiście przeciwników obecnego rządu Donalda Tuska.
Dzisiaj nie dyskutowaliśmy, bo powiem szczerze i, i znasz tutaj mój pogląd. W sumie z mojego punktu widzenia jest dość obojętne. Wiem, że to jest trudne zadanie dla komisji między innymi, ale z polskiego punktu widzenia jest dość obojętne, jakie mechanizmy wybierzemy, jeśli chodzi o finansowanie projektu bezpieczeństwa. I wiem, że ta dyskusja jeszcze w Europie będzie chwilę trwała.
To jest to, że często rząd nie słucha własnego narodu. Oni często potrafią przyklepać jakiś projekt bądź pomysł, a dopiero później okazuje się, że o kurczę, naród nie jest do końca z tego zadowolony. I jak się tu wycofać? No ale najlepszą strategią w tym wszystkim jest co? Mówienie, że to wszystko przez poprzedni rząd. To jest klasyka i to chyba będzie miało miejsce zawsze. Na końcu, co można dodać jako jasny przekaz i mam nadzieję, że ten przekaz pójdzie dalej, że nie będzie on stłamszony, ograniczony, bo niestety, ale dzisiaj wolność słowa w dobie internetu tak naprawdę nie istnieje. Także mój przekaz po całej tej akcji, po tym jak byłem na miejscu, widziałem, co się dzieje, zobaczyłem ból tych ludzi, tragedie, jakie mogą ich spotkać, a jakie już na dzień dzisiejszy się dzieją. Jedyne, co mogę powiedzieć do ludzi, którzy tak naprawdę chcą zaatakować dany resort i chcą ich ograniczyć, mój przekaz jest prosty. Drodzy rządzący, droga Komisja Europejska i pani Ursula von der Leyen, won od rolników.